Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Pawelik, to jest... Tak, to jest odcinek z kamerką. I zobaczymy, czy taki format mi siądzie i czy wam siądzie, czy się spodoba. To jest, moi kochani państwo, Need for Speed Underground 2. Stwierdziłem, że mam ochotę po prostu sobie pograć w tą grę i stwierdziłem też, że w sumie czemu by jej nie nagrać i nie wrzucić. Jedyna zmiana względem oryginału jest to, że tu jest modyfikacja zastosowana, dzięki której mamy obraz szeroki, w sensie widescreen mode. <clears throat> Wszystko tu już mam poustawiane, jeżeli chodzi o joystick, bo będę grał na joysticku, nie wiem, czy mówiłem. I dajcie znać, czy taka seria wam się spodoba i zapraszam na Discorda, serwer, w opisie link jest. Zobaczymy, jak długo pociągnę z tą serią, więc... Okej, więc muszę stworzyć nowy profil, chyba na to wygląda jednak. Dobra, mamy scenkę. <clears throat> 6 miesięcy temu
Hey, Hotshot, you're cleaning up out there.
gazety piszą o Skyline
You took out Eddie, scored the babe. Have you thought about what's next? I don't think there's anyone out there that can beat you.
i że Skyline jest niepokonany.
We like what we see. There's room in my posse for you, and I ain't taking no for an answer. What's it gonna be?
Hey, the party's kicking and they want their star. You better get here quick.
I pojawia się Hammer.
Hello? Hello?
I jak można usłyszeć,
Yeah, everything's cool. I just had to take care of a little problem.
auto się rozbiło i tajemniczy pan w garniturze w Hummerze powiedział, że się zajął problemem. Dzień obecny, lecimy w samolocie do Bayview, gdzie czeka na nas Rachel w słynnym Nissanie 350Z zielonym. W sensie, no bo kluczyki nam pożyczyła, tu jest nawet napisane.
I figured you might want to change things up to help clear your head. Can't say I blame you. Hey, listen. When you get to Bayview, my gal Rachel will hook you up. She's loaned you her ride. It's at the airport waiting. Now it's her baby, so be gentle. Good luck, bro. Be seeing ya.
Good luck bro, czyli albo jesteśmy jej bratem, albo po prostu tak w slangu napisała. Mam też nadzieję, że nie będzie joysticka słychać za głośno. Będę starał się jakoś agresywnie nie dawać, w sensie nie będę się starał, znaczy co? Nie będę agresywnie klikał na joysticku.
Hey, how's it going? I'm Rachel, Samantha's friend. I heard your plane finally got in. Well, welcome to Bayview.
Samantha nas wita, Rachel nas wita w Bayview, koleżanka Samanthy.
Hey, if you haven't already guessed it, what you're hearing is the car's short message system, otherwise known as SMS. I don't know if you're familiar with it, so I set it up for first-time use.
Tutaj mamy SMS-y, wiadomo co do czego służy.
Read the instructions to find out how it works. Now check out the mini-map. It's simple to use, but make sure you get familiar with it.
Minimapa w lewym dolnym rogu, w lewym górnym rogu kolorowe wiadomości
This is the big city, you know. I need my ride back soon, so meet me at the car lot highlighted on the mini-map.
i tak dalej. Status kariery, by znaleźć informacje dotyczące ogółu twojej gry, ocena wizualna twojego samochodu, która jest ważna dosyć, żeby odblokować różne wyścigi, które popchną nam karierę do przodu. Teraz ogólnie, jeżeli chodzi o Need for Speedy, Carbona skończyłem całego, Heata, Paybacka też, 2015 też, Most Wanted 2012 też,
Yo, Rachel, heads up on some runs for you. Bunch of losers gathering for some racing. Now, it's a chance to add some easy coin to your account. I'm sending you the locations right now.
Pro Streeta, Undercover też, natomiast Undergrounda dwójki, Most Wanted z 2005 nigdy nie skończyłem.
I see you there.
Undergrounda 1 skończyłem na pewno.
On the wire is that there's some action brewing in Fort Union.
Mam nadzieję, że nie będę...
I haven't been able to pinpoint the exact location, but you should be able to find them without much problem.
Znaczy, dużym plusem na pewno jest to, że już
My boys say it's an easy pickings, so I thought you might want in.
nagrywam ten odcinek drugi raz, bo za pierwszym razem źle nagrałem mikrofon, jakby miałem go odwróconego o 180 stopni, więc jak tutaj zbiera dźwięk, bo on zbiera tylko z przodu, z tyłu nie, to miałem, jakby tył miałem z przodu, on był tak obrócony o 180, no i nie było mnie po prostu słychać za dobrze.
Good luck. I'm out.
Tu się wchodziło, nie? Nie, tu, dobra.
Hey, good news. The cash from your accident just came through. Samantha wired it over here. Use it to set yourself up with a new ride. I'll check you later.
Teraz tak. To jest chyba wybór oczywisty. Uwielbiam samochody japońskie, więc biorę 240 SX.
All right, now that you got yourself a set of wheels, head over to my garage. And don't bother looking for races because there's nothing going on. And don't keep me waiting again. See you there.
Jedziemy do garażu, gdzie dostaniemy informacje na temat wyścigów, jeżeli dobrze zrozumiałem, bo się trochę nie skupiłem. Teraz sobie próbuję przypomnieć, jakie tematy poruszałem w tamtym odcinku. No cóż, nie zmieściłem się jednak. Ogólnie, jeżeli wam się spodoba taka koncepcja, abym nagrywał sobie z moją piękną mordą, możecie dać znać, bo feedback mi się bardzo przyda. Możecie też przy okazji dać znać, jakie inne serie mam nagrywać. Może to być jakiś Need for Speed nawet. Jakiś Carbon. Z miłą chęcią sobie przejdę. <clears throat> Przechodzimy do garażu. Niestety tamtą scenkę pominąłem w salonie.
Let me give you the 411. Everything in the Bayview race scene goes through me. And if you haven't noticed yet, it's the place to be. The race scene here is big. Whatever you like, you can find it, if you know where to look. Drag, drift, circuits, and way more. The scene runs so deep, we're racing in places you wouldn't believe. Of course, with that comes an opportunity for some serious money. Best of all, there's an invitation-only series called the Underground Racing League for the elite driver, where the coin and the props are off the hook. All it takes is the right cred and the proper connections.
Remember, this is my town. You're a guest, so max respect. Round back is Tommy. He's a wizard under the hood. He'll hook you up.
Hey, dude. Rachel set it up so you can handle all your business out of the garage. She set aside some room for you. Come on, I'll show you where you can store your rides.
Okej. Czyli jak dobrze
Yo, here we are. Your own personal space. You can lay out all your parts and gear here. There's also some tools in the back so you can custom tune your ride.
zrozumiałem, Rachel jest jakby takim szefem tego miasta, my jesteśmy tylko gośćmi.
Hey, by the way, I forgot to mention that there's a lot of action in the city tonight.
Więc ona ma wtyki we wszystkie wyścigi
I've uploaded the race locations into your map. Go out there and start making a name for yourself.
i wgrała nam mapę z wyścigami. Więc weźmiemy sobie najpierw Street X.
Yo, listen here. You're about to be fully felt by the street cross. This is the hottest new kick slamming the race world. These here tracks are tight. There's very little room to bend the curves, so make sure your ride's dialed in right.
Mało miejsca.
Do whatever it takes to get that other guy out of your grill, because the inside lane is where you want to be. The best line in and out of the turns is going to shave serious time off your run. So, tune it for quick sprints and tight slam down
Dobra. Czyli trzeba mieć auto na przyspieszenie i na prowadzenie. Dwa fokusy, 240 SX, też dwie, bo moja i przeciwnika. Szczerze, w Need for Speedzie tym akurat najbardziej nie lubię wyścigów na torze, takim otwartym torze, w sensie takim wyścigowym, nie? Gdzie jest normalnie droga i na poboczach jest trawa, to jest tragedia po prostu. Jakoś nigdy nie przepadałem za tymi wyścigami. I nie wiem, czy przypadkiem nie mam włączonej trudności na łatwy. Będę sobie to musiał zweryfikować. Aha, średni. Dobra. Teraz jest tak, jak powinno być. Więc tak, pierwszy wyścig zaliczony.
Hey man, nice race back there. But you know what they say, winning ain't everything. Total annihilation is what you're going for. The bigger the gap between you and your opponent, the more rep you get. So maximize out there.
Czym większą przewagę
Hey man, if you haven't already heard, I'm in the know when it comes to all the tuner gear coming and going in Bayview. If a shop's got something prime and worth looking at, I'll hit you on your SMS and let you in on it. The stuff usually goes fast, so pay attention to your message alert. Don't thank me just yet. I haven't figured out what you owe me in return. Call you later.
mamy nad innymi przeciwnikami, tym więcej dostajemy respektu. Czy to jest prawda? Szczerze, nigdy tego nie sprawdziłem. Więc ciężko jest mi się do tego odnieść. Co my tu mamy? Info. Sklep graficzny. Lokacje wyścigów. To mnie raczej nie interesuje. Do zobaczenia w garażu. No nic ciekawego w sumie nie ma. To mamy co? Drift. Nie wiem, czy jest w ogóle sens, żebym oglądał te wszystkie cutscenki pokazujące, do czego służy drift. Albo wyścig. Ale obejrzmy sobie, bo nigdy nie oglądałem.
Yo, check this. The drift is all about style and control. Remember these three words: speed, steering, and handbrake, because they all play a factor in setting up those sweet moves that are gonna get you racking in some heavy points.
Pięknie ten skyline brzmi.
Make sure you don't go crazy with the brakes, because the faster you go, combined with the more slides you hit, the higher your score is gonna be. Now this score will dictate the multiplier you're gonna get. This multiplier will affect the score of your next drift, so make sure it's high. After you get all them details working together, you gotta start blending drifts into one another. Mesh your drifts into one long seamless slide, and the scoreboard will light up something hard. Now, if you think you're wired tight, it's time to go B-I-G big. Try hanging your rubber into the shoulder for bonus points. The more tires you slide through the lanes, the faster you rack up that score. Just remember to stay off the walls or you lose all your points for that set. So, bro, let's get down to some business and heat up them streets.
No dobra. Drifcik przednio napędówkami widzę. Civiki. Więc może być ciekawie.
Na pewno chyba nie będę jednak korzystał z ręcznego, bo on mi redukuje do jedynki. Przez co później nie mam obrotów, żeby sobie wbić na jakąś fajną prędkość. Dobra. Myślę, że tutaj problemu nie będzie, żeby mieć pierwsze miejsce dokładnie. Co my tu mamy? Uścisk stylu. Przyciemnione szyby. Okej. Szyby znaczy się. Czyli mamy przyciemnione szyby dostępne. Na chwilę obecną one nam się w żadnym stopniu nie przydadzą. Żeby odblokować części, to wiadomo, trzeba sobie jeździć, wygrywać wyścigi i to jest naszym celem na chwilę obecną. Dzięki, mordo. O Jezu. <clears throat> Teraz, jeżeli chodzi kwestia o pozostałe gry. Okej, tutaj na przykład nie było w ogóle scenki. Jeżeli chodzi o pozostałe gry, Rimworlda na pewno skończę. Dopóki albo mnie nie zabiją, albo dopóki nie ucieknę z planety. Co do Minecrafta na 100% zrobię drugi sezon, ale to już zobaczę, w jakim dokładnie terminie go zacznę robić, z tego względu, że muszę sobie trochę czas inaczej rozdysponować, bo ostatnio go w ogóle nie miałem, przez co był duży przestój na kanale, co się też zresztą przyłożyło na wyświetlenia. W każdym razie na pewno będę chciał sobie tego Need for Speeda trochę sfokusować, bo chcę sobie w sumie w niego pograć. No stwierdziłem, że skoro sobie chcę pograć, a czasem coś wrzucę, no to czemu by po prostu serii sobie nie zrobić. Na razie przewagę mamy fajną. Tu się chyba tak obracanie do tyłu. Więc co jeszcze? Streamy na pewno będą, ale to nie teraz, tylko jak już ogarnę sobie trochę większą publiczność, rzeszę fanów, wiadomo, bo streamować dla 5 osób to tak trochę średnio.
Co ja bym chciał jeszcze powiedzieć? Możecie... Aha, to już mówiłem w sumie, że możecie pisać propozycje na jakieś inne gry, serie. Czy w sumie nie muszą to być koniecznie serie z gier. Tak mi się wydaje, chociaż nie wiem. Zobaczymy. W każdym razie nie wiem, co poruszyć, jaki temat, jeżeli chodzi o kanał. Wydaje mi się, że już wszystko, co chciałem powiedzieć, zostało powiedziane. 21 minuta odcinka, więc możemy zrobić po prostu tak, że ten odcinek, w sumie chciałem powiedzieć, że będzie krótszy, ale no i tak wyjdzie trochę długi. Więc w sumie skończę ten wyścig, przejadę sobie jeszcze jeden i będzie chyba koniec. Tak mi się wydaje, muszę się trochę nauczyć jakby patrzeć w stronę kamerki, jeżeli prowadzę z wami interakcję. I teraz mapę mam gdzieś tu chyba, tu. Dobra, no to weźmiemy sobie w takim razie jeszcze sprint, przejedziemy. Skończymy sobie sprint i to będzie na tyle. Nie wiem, czy na nagraniu tak obraz też migocze. Może to przez tą modyfikację. Chyba że mi się karta graficzna kończy. Mam nadzieję, że nie. Więc sobie śmigniemy. Myślę, że wygramy to w sumie. Znaczy, ogólnie jeżeli chodzi o tą zmianę biegów, no to na pewno jak sobie skrzynię biegów zmienię, to będzie mi się te biegi o wiele szybciej zmieniały, jak dobrze pamiętam, bo w tej części chyba nie ma jeszcze sprzęgła. Jest silnik, skrzynia biegów, komputer, turbo, nitro, opony, redukcja wagi i zawieszenie. Jeżeli wszystko dobrze zapamiętałem. Nie wiem, czy jeszcze był układ wydechowy. Chyba nie. Wiem na pewno, że można go stuningować, jeżeli chodzi o końcówkę.
Natomiast nie przypominam sobie, żeby był układ wydechowy do tuningu. Mam nadzieję, że on mnie nie wyprzedzi. Czym on jedzie? John. Czym John jedzie? Nie pokazuje. To nie pokazywało przypadkiem kiedyś, jakim autem jedzie przeciwnik? Po imieniu. W sensie, że jest czas, imię i auto. Chyba jednak tego nie ma. Może w jakimś innym, w innym Need for Speedzie tak było. A, końcówki wydechu, no dobra, no to czyli o tym mówiłem w sumie przed chwilą. 25. minuta odcinka jest już powoli, więc ja wam bardzo dziękuję za oglądanie i czekam na komentarze co do filmu. Widzimy się jeszcze w tym tygodniu w Need for Speedzie, mam nadzieję, bo jest 18 styczeń, 22:55. Nie wiem, czy dzisiaj to wrzucę. Zobaczymy. Jeżeli nie, to po prostu będzie jutro, więc dziękuję wam bardzo za oglądanie i trzymajcie się.